Sylwia, ale z tymi stylizacjami to różnie bywa, bo czasami też coś się na czerwonym dywanie wydarza, prawda?
No wiadomo, albo w Tańcu z Gwiazdami na przykład raz mi na pięć, na pięć sekund przed wejściem na antenę, słuchajcie, to było dokładnie pięćdziesiąt sekund, Malwina Wędzikowska mi zszywała suknię z tyłu, ponieważ poszedł mi zamek. Pamiętasz, tańczyłam wtedy, em, chyba tańczyłam wtedy z Lili i miałam piękną beżową kreację, moją ukochaną, i na pięćdziesiąt sekund przed rozpoczęciem się live'a pękł mi cały z tyłu zamek. I Malwina na okrężkę przed wejściem na antenę. Kamery już tu reżyser, reżyserzy krzyczą, Malwina, wynoś się z tego y, parkietu. No i w ostatniej sekundzie się udało.
No i super, no i na pewno e, myślę, że przyniosło ci to dużo szczęścia. A jak w ogóle,
To był jeden z moich najlepszych tańców, tak.
a jak w ogóle wspominasz e, ten czas Tańca z Gwiazdami?
Tańca z Gwiazdami. E, Wiesz co, wspominam jako taki e, etap ciężkiej pracy, ponieważ to było krótko po moim rozstaniu, parę miesięcy. E, Ja byłam bardzo szczęśliwa, że mogę brać udział w tym programie, natomiast ja myślę, że nikt, kto w tym programie nie brał udziału i na pewno podzielisz moje zdanie, nie ma pojęcia, jaka to jest ciężka charówka, bo to wygląda tak pięknie na ekranie, że trzeba wyjść, zatańczyć, potupać nóżką, a to trzeba naprawdę przez cały tydzień, nie, dać, że, nie dość, że brać udział w tych treningach, naprawdę nauczyć się tego tańca, zatańczyć na live'ie, gdzie ja nie mam problemu z kamerą, znasz mnie, wiesz o tym, natomiast jak nagle się włącza dwadzieścia kamer, jest stu ludzi, sto osób w studio, oceniają ciebie, a do tego wszystkiego jeszcze masz świadomość, że pół miliona przed telewizorami, no to powiem, że nawet mi nogi trochę drętwiały.
A co myślisz e, teraz o tym całym zamieszaniu, które dzieje się e, w sprawie Natalii Janoszek?
Wiesz co, ja myślę sobie, że to jest taki bardzo przykry przykład, jak łatwo można zburzyć komuś karierę. Sama jestem tak na dobrą sprawę ciekawa, w ile procent w tym wszystkim jest prawdy, co mówi Natalia, ile procent jest w tym wszystkim kłamstwa, ile procent tam z drugiej strony jest prowokacji, ale tak naprawdę zobacz, wystarczyło tylko zakpić, e, zrobić żart, e, zarzucić komuś kłamstwo i, i na ten moment po prostu cała kariera, całe życie e, Natalii jest pod znakiem zapytania. W sensie bardzo łatwo jest kogoś, wiesz, jakby oskarżyć, orzucić błotem. E, Ja się cieszę, że Natalia poszła z tą sprawą do sądu i mam nadzieję, że jeżeli rzeczywiście Natalia zbudowała swoją karierę na nie, nieprawdzie, to to będzie udowodnione i Natalia za to przeprosi, a jeżeli ktoś ją po prostu obraził, żeby było jasne, nie trzymam żadnej ze stron, chciałabym się dowiedzieć po prostu, jak wygląda prawda. Natomiast mój wniosek jest z tego taki, że wystarczy, że ktoś podejdzie i powie, a Sylwia Bomba to nie jest jej dziecko na przykład, wiesz, i już jakby cały internet ma prawo do komentowania, do obrażania i akurat temu jestem przeciwna.